Witam was, tutaj ja nagrywam kolejny odcinek. No, zaczynam w innym miejscu, chciałem coś sprawdzić co i jedziemy. No tak, co by tu wziąć? A weźmy U R L-kę stamtąd na przykład. Fajnie się jedzie, fajna gra. Jedziemy. Dzisiaj jest Wszystkich Świętych. Fajnie. Nie mam siły na nic. Ła. Przed chwilą próbowałem grać na padzie, ale to nie za dobrze wyszło. To nawet nie będę nagrywał takich rzeczy na padzie. Bo próbowałem na innym padzie od P S trzy. To nie. Kiedyś miałem Joya, to sześć, ci sześć przycisków takich miał. Jak to mówią. To inaczej się jeździło lepiej. Na tym analogu ciężko wyczuć. Jeszcze trzeba konfigurować, bo to nie chciał się samo skonfigurować, ale nieważne, no. To jedziemy. Ła, fuck. Jedziemy, jedziemy. Dum, dum, dum. A może się sobie pościgamy, tak? Nie wyszło tak jak chciałem niby, ale dobra. Wygrałem. No. Ło, hajs, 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 hajsy, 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 hajsy. Trzeba hajs zdobyć. Low. Mam nadzieję, że grę będzie dobrze słychać. I mnie też. W sumie to powinno mnie bardziej słychać niż gra. Przewidna, nie chce mi się tego oglądać. Jedziemy z koksiem. U R L-ki przy lotnisku są takie e, ciężkie dość czasem. Ej, coś mi nie chce skręcać zbytnio. Mój kochany Fordzik.
Mam kupionego też Hammera. I coś chyba jeszcze kupiłem, nie pamiętam. Ja to Hammera na razie nie jeżdżę. Suwy na razie sobie na później. Ja kupiłem sobie, by mieć już kupionego, potem będę go ulepszę i będę jeździł na suwy. To będę miał trochę lepszego. Też będą oczywiście z tego materiały jakieś. Na pewno. Może nawet dzisiaj się pokuszę, to wezmę jeden materiał, pokażę. Zrobię z suwów. Jak to wygląda, bo z suwami, takim bardziej terenowymi, jak ktoś nie wiedział. Inaczej się jeździ ciężej. Ale, ale fajnie. No. To, to monotonne czasem bywa, ale no. Kiedy kurde te auta są z tyłu przeciwników. Cóż, to są boty to. Sztuczna inteligencja taka jest czasem. A nie gram na niskim poziomie. Tylko na średnim, bo mi się na hardzie nie chce grać. <laughs> Zbytnio. Bo by mogli mi dać w kość. Przy moich umiejętnościach jazdy. Ale być może się zmierzę. Zmienię potem. Jakby mi to za łatwo szło. <clears throat> Ostatnio wyszedł niedawno ten Assassin czwórka. Widziałem Forteza. Fajnie. Fajnie to wygląda. Wszystko. Dzisiaj był odcinek z tym, że Desmond coś się z nim stało. Kurde. Nie myślałem, że tak jednak będzie. Też tak. Myślałem, że przeżyje, że będzie jednak, a tu jednak lipa. No cóż, kim gram, to nie wiadomo jeszcze. Choć już by mogli powiedzieć coś na ten temat. Tu już nie pokazuję tak w poprzednich częściach. Ale nieważne, nie będę spoilerował, bo już za dużo powiedziałem. Na pewno niektórzy by tego nie widzieli. A niektórzy pewnie będą chcieli grać, przejść. Czy coś w tym stylu.
No, moje malina daje. Oczywiście w te zakręty niektóre muszę walnąć, bo się nie da inaczej. I tak oto przejść cały wyścig bez nitra. Praktycznie. No tak. Zresztą będzie więcej wyścigów na tym jednak. <coughs> Przepraszam. Czasem bywa, że może być jeden wyścig na tym. Czasem dwa. Royalki są fajne. Ja. Nimi można dużo pograć długo. Jak już mam siedem minut. Dosłownie. Zbyt długo też nie będę nagrywał, bo mi potem godzinami walni. I będzie ciężko. Mój internet nie nadąża tak z uploadem. Pobierać to co innego. Jak sprawdzałem, to za dużo. Ale nieważne. Aha, zemściłem się. No. Jeszcze trzy okrążenia, znaczy jedno okrążenie już. <laughs> Widzę trójkę i już mówię trzy. O ja piecie. Jeszcze tylko jedno okrążenie. Takie pewne. Się będzie zbliżył koniec. Trochę nitra mogę czasem użyć. Żeby tu coś się działo. Mam pierwszy poziom nitra, ale tak jakby był jakiś lepszy poziom. Ale zawsze dobre jest chociaż to to. Dajmy nitra trochę.
Moje nitro jest dobre, ja jestem najlepszy. Ha, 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 żarty. Dobre sobie. Gdyby mnie lami, to co innego. Ale jeszcze się zmienię. No. Prawie. Czyżby na tyle? No. Co my tu mamy? Nowe auto. Custom goggles, okej. Okay. dwadzieścia siedem procent już. Mhm. Okej. No to może skoczymy do garażu. Jump to garage. Car select. Pojedźmy tym hamerkiem. Wow! Co to było? No i coś mi kurde przerwał, nie zauważyłem tego. No myszka mi wbiła i musiałem chwilę przerwać. No cóż, to jedziemy. Zrobiłem tego suwa. Jedziemy. I sobie muszę przypomnieć, żeby nie naciskać jednego guzika, bo też przez to yy, mi rozłączyło przypadkiem też. Chciałem spauzować to. To mi się tak wcisnęło. Suwy. Jedziemy. Accept. One to są takie jakby sprinty, tylko że z suwami. Tak by to powiedzieć. Prosto. Oczywiście to są dobre pojazdy. Na suwach trzeba dać nitro, bo tutaj to jest przejechane, kurde. Gad. O matko, S M S. Dobra, jedziemy, może wygram. Może nie będzie tak źle. Choć ja i moje umiejętności jazdy, co? To dziękuję. A pewnie jeszcze auto nie będzie za dobre. Albo po prostu nie umiem grać. Któreś z tych dwóch zawsze. Ale to sztuczna inteligencja, to może oni się załatwią tu jakoś. No oczywiście tych pięknych zakrętach, których nienawidzę. W pierwszym tym widzieliście, jak poleciałem po bandzie. Jest plus dwadzieścia siedem procent. Jedziemy, jedziemy, kontynuację. Już trzeci.
Power slide. Jedziemy, prowadzimy tę walkę. Nie chcę się drafcić tego. Tamtego też nie drafcimy, jedziemy. Hang time. Dobra rzecz też. Jeszcze jak jest jakieś auto w powietrzu wyminięte, to jeszcze lepiej. No, no, jedziemy, jedziemy. Czasem lubię na tej kamerze sobie stać, bo przynajmniej wiem, gdzie są z tyłu jakieś pojazdy. Nie muszę naciskać B. I <laughs> mam też, że wiem, co jest z przodu. A tak to nie widzę zbytnio, a na mapę musiałem też się patrzeć. Jednocześnie. Tak mogę spojrzeć na chwilę tam do góry. I wszystko jasne. Ech. Ja się już ustawię po tej stronie, bo będzie zakręt. Tu, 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 tu. Może nie będzie tak źle. Nie może być źle. Zaczynam nabierać nie wiadomo czego. A! Długa prosta. Prosta może nie, ale, ale końcówka już. I winner! pięć sekund. No no. Nie tak źle. Drag racing, drafting, no no, spoko, spoko. To moi drodzy, chyba to by było na tyle dzisiaj. Jeszcze podjadę sobie do garażu. Eee, zmieściłem się. To się podjadę do garażu, zapiszę grę i odejdę w przepaść. Tak, żem tego. No to na razie.